Nie do pomyślenia, aby prorok zginął poza Jerozolimą. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy są do ciebie posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, tak jak kokoszka gromadzi swoje kurczęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Zaprawdę powiadam wam, że nie ujrzycie mnie, aż przyjdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana. Tak oto kończymy z rozdziałem trzynastym Łukasza. Co tutaj zapowiedział Pan Jezus? Sąd nad Jerozolimą, ponieważ przelewała ona krew proroków i nadal miała przelewać. Jak długo? Aż do powrotu Pana. Zachęcam szerszy opis tego proroctwa w Mateusza dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć czy Łukasza dziewiętnaście, czterdzieści jeden i dalej. Oto ich dom, pokolenia żmijowego, pokolenia przewrotnego, obłudników i morderców, miał pozostać pusty. I to się dopełniło w roku siedemdziesiątym pierwszego wieku, kiedy to świątynia upadła. A co z psalmem sto osiemnastym? Błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana. Czy faryzeusze wołali tym psalmem? No, na wejście Jezusa do Jerozolimy tłumy ludzi wołały, ale czy ich dom właśnie wtedy pozostał pusty? Tu raczej Jezus wskazuje na rychły koniec ich królestwa, bo jak wiemy z Mateusza dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, królestwo miało być przekazane tym, co przynoszą owoce i pokolenie uczniów Jezusa niewątpliwie lepiej lub gorzej, a zazwyczaj znakomicie przynosiło owoce wiary. Czy wołano tą pieśnią tuż przed oblężeniem Jerozolimy podczas święta Paschy, Pięćdziesiątnicy albo namiotów, gdy wielu pielgrzymów spod prawa schodziło się do swojej stolicy? Możliwe, nie będę spekulował. Co jednak jest pewne, to fakt, że za swojego życia mieli doczekać się powrotu Pana Jezusa. Nie ujrzycie mnie, aż przyjdzie czas, gdy, uwaga, gdy powiecie. Oni mieli wypowiedzieć słowa Psalmu sto osiemnaście, dwadzieścia sześć. Oni mieli powiedzieć, czyli doczekać się opustoszenia ich domu. Hej!